Pani doktor Magdalena Mrugalska-Banaszak, kierowniczka Muzeum Historii Miasta Poznania w Ratuszu.
I także był długoletnia mieszkanka Wildy i urodziła się pani na Wildzie.
Urodziłam się na Wildzie, tak, i większość życia tu spędziłam.
No, wiem, że patriotka Wildy.
Autorka wspaniałej książki na ten temat.
Tak, mimo że książka gruba, ale bardzo ciekawa i szybko się czyta.
Fajnie się czyta, tak, prawda.
Tak. A my znajdujemy się w budynku dawnej wildeckiej elektrowni przy ulicy Dolna Wilda.
Dokładnie Dolna Wilda 87. Elektrownia została wybudowana, otwarta w 1895 roku. Była to trzecia gminna elektrownia, bo Jeżyce miały już swoją elektrownię, miał już Łazarz. Wilda była trzecia i ostatnia, ale warto powiedzieć, że Poznań jeszcze wówczas elektrowni nie miał. Także tu jakby te podmiejskie gminy przodowały.
No to i pewno też nie wszystkie domostwa miały też prąd z tych elektrowni, które powstawały.
Nie, no to zdecydowanie nie.
Oczywiście.
To były wyjątki. Domy, które miały wówczas prąd, to ewentualnie w centrum z własnych elektrowni. Nie było wtedy oświetlenia elektrycznego.
Pani Magdo, Dolna, Górna Wilda. Dzisiaj trudno uwierzyć, że to były dwie różne gminy, prawda?
To były dwie samodzielne gminy wiejskie, co najmniej od lat 20. XIX wieku. Połączyły się w jedną gminę Górna Wilda dopiero w 1888 roku i już jako gmina Wilda włączone zostały do miasta w 900 roku.
Tak. I granica między Wildą i Łazarzem kiedyś przebiegała przez dzisiejszą ulicę Graniczną.
No i stąd nazwa.
Stąd nazwa.
Stąd nazwa właśnie. A wyraźna taka granica powstała, kiedy wybudowano tory kolejowe, prawda?
Tory kolejowe. Dworzec i tory kolejowe, tak.
Które wyraźnie oddzielają. Tak, ja musiałem ten Łazarz wspomnieć.
Wiem, <laughs> ale chyba wracamy na Wildę.
Tak. Wracamy i na Błonia Wildeckie może wróćmy, bo jak postawiono tą elektrownię, to tutaj nic więcej nie było, tylko te Błonia Wildeckie, które kończyły się przy Warcie, tak?
Właśnie.
No, z tej
No Luisenstraße, przepraszam.
No to...
strony, czyli od strony Warty faktycznie nic nie było, znaczy przy drodze dębińskiej były liczne ogródki rozrywkowe, ale po stronie drugiej drogi dębińskiej, no, przepraszam, Dolnej Wildy, no były domy mieszkalne, bo ona była, oczywiście, ona była gęsto zabudowana domami.
O właśnie, no tak. Już były domy mieszkalne, tak. Nie, ja mówię o stronie jakiej wschodniej, tak, o stronie
Wschodniej.
Ja może chciałbym ustalić jeszcze sprawę nazewnictwa, bo się spotyka pojęcia łęgi dębińskie i łęgi wildeckie.
wschodniej. O tak. Tak.
Na czym polega różnica?
Jeszcze mamy Błonia.
Jest, tak.
No właśnie, błonia, tak. Błonia wildeckie, tak.
No nie, generalnie o tej części bliżej miasta, czyli Królowej Jadwigi, mówi się Łęgi Wildeckie czy Błonia Wildeckie, a tutaj Dębińskie, bo jesteśmy bliżej drogi dębińskiej, no i bliżej już zbliżamy się do Dębca powoli.
Tak, do ulicy Wspólnej, która była wspólną dla Wildy i dla Dębca, prawda?
Dębca i jednocześnie granicą historyczną, granicą między Dębcem a Wildą.
Ja myślę, że tu w tym miejscu skończymy rozmowę na tym, że kiedyś, kiedy Poznań dzielił się na dzielnice, na tych 5 dzielnic, 5 dzielnicowych rad narodowych, to Wilda była najmniejszą dzielnicą pod względem obszaru i także ludności, mimo że była bardzo gęsto zaludniona, prawda? Bo jednak no tutaj te zakłady przemysłowe, no dlatego ludzie pracowali w tych zakładach i mieszkali tutaj blisko.
Ważna dzielnica dla miasta.
Ale szerzej o Wildzie porozmawiamy w innym miejscu.
Przeniesie się do kościoła Zmartwychwstania Pańskiego na wystawę fotografii przedstawiających Wildę w okresie PRL-u. Autorką wystawy jest pani kustosz Magdalena Mrugalska-Banaszak.
Pani Magdo, okres PRL-u, Wilda, czyli ta robotnicza Wilda, tak?
No nie do końca, no Wilda była i robotnicza, i nierobotnicza. No była ta robotnicza była bardziej za rynkiem wildeckim. Przed rynkiem wildeckim była Wilda no taka mieszczańska, jak Łazarz czy Jeżyce.
No, w każdym bądź razie wiem od swoich młodych lat, że jak się myślało i mówiło o
No to prawda.
Idzie tak.
Wildzie, to się mówiło o Wildzie robotniczej.
Szczególnie od 19 roku.
O, nawet.
Tak.
A to ja nie pamiętam.
Bo wtedy przeniósł się Cegielski, przeniósł się, tak.
To prawda, ale to wszystko wynika z tego, że tu był Cegielski.
I zakłady naprawcze taboru kolejowego.
Właśnie.
Cegielski wówczas największy zakład pracy w Poznaniu.
Tak. Oczywiście.
I to trochę zdominowało opinię o dzielnicy.
Tak. No i ona trwa jakby do dzisiaj.
Pani, myśmy w poprzedniej rozmowie podzieliliśmy tę Wildę na stronę zachodnią i wschodnią, górna, dolna Wilda. Pani tutaj Mówiła o tym, że przed rynkiem wildeckim była inna Wilda jak za rynkiem wildeckim. Wspomniałem, że ta robotnicza to właściwie za rynkiem wildeckim, prawda? Czyli też można by powiedzieć o Wildzie północnej i południowej, tak?
No zdecydowanie tak. I to widać było i w strukturze zawodów i ludzi, którzy mieszkali w tej części północnej, jak i w architekturze domów mieszkalnych.
A jeszcze było troszeczkę bamberskich domów na Wildzie, które właściwie zniknęły w tej chwili. Nie ma już chyba.
No jeszcze,
No szachulcowe znajdziemy,
Są gdzieniegdzie, tak.
jeszcze kilka
te fachówy
W
są, tak,
stare.
okolicach rynku.
jeszcze znajdziemy, a więcej widać tutaj na wystawie i na zdjęciach, bo wtedy jeszcze stały.
Czy pani także zajęła się Dębcem? Bo Dębiec w końcu, ja mówiłem o tej podziale administracyjnym Poznania kiedyś, a Dębiec to administracyjnie była Wilda, prawda? I Dębiec zaczynał się od Wspólnej dalej, tam w stronę Świerczewa.
Nie, ja się zajęłam tylko Wildą w tych granicach dawnych, historycznych.
Nie. Aha, czyli...
Ale to i tak to zbieranie tych zdjęć trwało 3 lata.
O właśnie.
Właśnie, skąd były te zdjęcia?
Ja to oczywiście spotykałam się z mieszkańcami, miałam dyżur w biurze parafialnym, w poniedziałki przychodziłam tutaj, czekałam na mieszkańców, przynosili mi zdjęcia, ja je później skanowałam. Niektórzy przysyłali mi drogą mailową. W sumie tych zdjęć miałam blisko 1000, czyli to jest sporo.
Sporo, tak.
Na wystawie pokazujemy 600 tych zdjęć, także i tak musiałam dokonać pewnego wyboru.
To znaczy się, że wiara bardzo pozytywnie odebrała hasło robimy wystawę o Wildzie, prawda?
Czy jest coś takiego rodzaju wspólnoty mieszkańców?
No tak, to...
To się czuje. To poczucie więzi z dzielnicą.
Tak, to ja spotykałam się z takimi mieszkańcami Wildy, którzy tutaj mieszkają od dziada pradziada. Nie, to nie jest pierwsze pokolenie, to było drugie, trzecie pokolenie mieszkańców Wildy. Już naprawdę bardzo związanych z dzielnicą.
A jeżeli my o patriotyzmie Wildy mówimy, tak, to mamy właśnie dzisiaj spotkanie z patriotką Wildy, więc tak to wygląda w tej...
Właśnie. Naturalna kolej rzeczy i chwalebny efekt.
<laughs> Właśnie. Co się tak bardzo zmieniło w tym okresie PRL-u do współczesności? Jakby pani to oceniła, pani Magdo?
No przede wszystkim zmieniała się przestrzeń Wildy. Są takie miejsca, które można zobaczyć na zdjęciach, których dzisiaj już po prostu nie ma, bo zniknęły. No choćby właśnie te bamberskie domy przy rynku wildeckim. Albo są domy, które wtedy powstały. No najbardziej zmieniła się okolica Hetmańskiej i Rolnej, kiedy no, mam zdjęcia, kiedy nie ma jeszcze trasy hetmańskiej, a zdjęcia z czasów budowy trasy hetmańskiej, no i trasa hetmańska.
No na Rolnej się strasznie zmieniło, zniknęło boisko Warty.
A tak, a tu są zdjęcia jeszcze z boiskiem,
No koszary też się zmieniły.
Tak.
zdjęcia z boiskiem i zdjęcia z różnych meczy, kibice w takich,
O, tak. No proszę, no, którzy na drzewach wiszą pewno.
albo siedzą w czapeczkach z gazety, bo słońce bardzo prażyło, także takie zdjęcia też są.
O, mówiłaś, że o wojskowej Wildzie, prawda?
Tak, no to saperzy tutaj stacjonowali. I to jeszcze od kajzerowskich czasów i potem byli saperzy Wojska Polskiego w okresie międzywojennym.
No właśnie. I oni, ci saperzy, właśnie na Wildzie, a nie na Dębcu, bo no,
Nie, na Wildzie.
Nie, to było jeszcze na Wildzie,
Koszary na Wildzie.
jeszcze na Wildzie.
Mówiło się o koszarach.
stąd ulica Saperska przecież to właśnie od tych koszar
Tak, tak, tak.
Od tych koszar saperów.
saperów. I przez długie, długie lata koszary stały. Teraz już właściwie znikają, bo tam powstają nowe bloki mieszkalne.
Tak.
Tak.
Te tereny, powiedzmy z lat 50. zostały przykryte po prostu nowym budownictwem i nową architekturą po prostu. Ale wydaje mi się, że na Wildzie trudno by znaleźć takie socrealistyczne, typowe budownictwo, prawda? Takie na przykład jak plac Cyryla Ratajskiego.
Albo takie jak na Dębcu na przykład, prawda?
O, albo jak na Dębcu, tak.
No
No, trudno by znaleźć faktycznie, no może tam ze 2-3 bloki przy obecnej ulicy 28 czerwca, no ale trudno dlatego, że Wilda nie była zniszczona w czasie wojny, była dość ściśle zabudowana, w związku z tym po wojnie i w czasach PRL-u powstawały nie nowe wielkie osiedla, tylko pojedyncze bloki mieszkalne.
no właśnie, wojna.
Wiecie Państwo, mnie się w tej chwili kojarzy, że jak czytam jakieś wspomnienia z czasów okresu okupacji, szczególnie powiedzmy z ostatniego okresu, z czasów walk o Poznań, to wielu ludzi ze Śródmieścia uciekało na Wildę i na Łazarz,
No bo tam było bezpieczniej.
Tak, bo
prawda? Bo tu nie, no,
Tam było bezpieczniej.
tu nie było wielkich zniszczeń, tak.
Walk.
nie było wielkich zniszczeń, prawda?
I no, walki, zniszczeń. Mhm.
Tak, że w piwnicy na Łazarzu i na Wildzie było bezpieczniej jak w
Mhm.
No, Śródmieście było bardzo zniszczone.
Śródmieściu. Tak, tak, tak. I pani Magdo, ja bym tak spuentował tą naszą rozmowę. Pani się domyśla jak? Tak? Więc nie jest Wilda brzydką dzielnicą, <laughs> bo dla mnie nie ma,
Nikt tak nie twierdzi, nie, broń
Ale to...
nikt tak nie, no pani Magda już
Boże.
Chce pan powiedzieć, że Łazarz jest ładniejszy?
wie.
Nie.
Nadal nie. Nie, ale powiemy, że równo. I Wilda, i
O tak.
A mnie się podoba i jedno, i drugie.
Łazarz, mimo...
Tak, ale, no, ale nie, no oczywiście, że no przecież jeszcze mamy Jeżyce zupełnie niezłe,
Tak, tak, to przyjezdny nas podzielił, przyjezdny nas tutaj podzielił. No, zupełnie
Tak, no
także nie,
tak.
oczywiście.
nie, nie, nie,
O.
Każda dzielnica ma swoją specyfikę.
oczywiście.
Tak jest, prawda, no.
Nie, nie.
Dobrze, no.
Pani Magdzie dziękujemy za patriotyzm wildecki i w ogóle <laughs>
Nieobiektywny.
Nie, ale cenny.
cenny, tak.